Jak pechowo jakby Państwu się ten, ta inwestycja układa, bo gdyby nie zniesiono własnościowego prawa do lokalu, to byście już mieli własnościowe prawo i teraz byśmy mówili o wykupie i tak dalej. No wzięli i zlikwidowali w tak zwanym międzyczasie. No i, teraz, i, i, i tak, to, tak to się ciągnie. I to jest zrozumiałe, że jesteście Państwo trochę zniecierpliwieni, natomiast wydaje się, że warto, warto jeszcze chwilę poczekać.
Pan
Ja na ostatnim zebraniu to miałem uwagi do tej głównie kwoty. Tu się z prezesem nie zgadzałem, nawet napisałem osobiście pisemko i, i, i dostałem odpowiedź, że to będzie dzisiaj wyjaśnione, jestem zadowolony i uważam i przypominam, że zarówno spółdzielni, jak i nas obowiązuje podpisany aneks, czyli stan prawny na określony dzień i tam jest wykup na własność i, i każda jakakolwiek zmiana to będzie wymagała znowu zmiany jakiejś prawnej.
Nie miał pan rady.
I mało tego, to nie tak przez głosowanie, panie prezesie, bo siedemdziesiąt coś procent na piśmie wystąpiło o to przekształcenie. I to jest wiążące. A w sumie ja próbowałem do tych osób dotrzeć, które złożyły tą petycję do, do prezydenta miasta, to, to nawet ktoś tam powiedział, że nie wie, czy na dzisiejszym zebraniu będzie. Podany był tam adres, bo to z urzędu tak podpatrzyłem. Pod tym adresem ta pani ze mną przez J rozmawiała, czyli ktoś otumanił część tu ludzi, że zebrali te podpisy i ja panu nie przeszkadzam. Ja panu nie przeszkadzam. Ja mówię, ja też się z, z tymi warunkami nie zgadzam i prezesowi powiedziałem, że jeśli tej kwoty nie zmieni, to po prostu sądownie byśmy tą kwotę odzyskali, bo nie może być u nas odwrotnie niż w wszystkich innych spółdzielniach na terenie Trójmiasta.
Ale macie Państwo rację.
Dziękuję.
Proszę Państwa, myślę, były głosy za i przeciw, ale pomimo wszystko, pomimo wszystko bym chciał, żebyście Państwo podnieśli rękę. Wiemy, bo zarząd i tak postanowi inaczej, czy tak. Natomiast sytuacja taka, znaczy, no, no trudno. Może inaczej postanowi, tak chciałem powiedzieć. No czasami można się przejęzyczyć, nie? Nie zależy. Kto jest, kto jest za wykupem gruntu na własność? Wprost, tak? Widzę znacząca wielko, większość. A kto jest przeciw? Przeciw są no pięć osób, czyli widzimy, że zdecydowana większość jest za wykupem wobec powyższego, przepraszam, że tak powiedziałem, yy, wykupimy ten grunt na własność. Chciałem Państwa przeprosić być może jeszcze za termin i godzinę zwołania. Ja naprawdę mamy tyle różnych spraw i obowiązków, że ciężko dopasować godzinę i spotkanie. Tam rzeczywiście można mieć żal do godzin. Natomiast ja uważam, że jeżeli komuś zależy na spotkaniu, to zrobi wszystko, żeby przyjść. Ja też czasami